Cześć. Mam taki rower dzisiaj na serwisiku, który wymaga założenia wszystkiego, czyli zostaje sama rama i będę go budował od nowa. Przy okazji montażu hamulców Deore spontanicznie, tak spontanicznie nagrywamy, żeby pokazać o, od A do Z, jak ten hamulec prawidłowo zamontować. Co jest nam potrzebne, żeby hamulec Shimano Deore zamontować. Na pewno nam potrzebny jest taki pojemniczek, który wkręcimy do klamki. Potrzebujemy mineralny olej. On zazwyczaj jest w kolorze takim malinowym. Będziemy potrzebować imbus dwa i pół, żeby odkręcić śrubę, żeby zamocować właśnie ten to wiadereczko, pojemnik na olej. Imbus numer trzy, żeby poluzować oliwkę w zacisku. Do założenia oliwki do przewodu, do zaciśnięcia. Tutaj mamy te oliwki, imbus numer, nie imbus numer, tylko klucz numer osiem, a imbus też będzie potrzebny. Nie wiem, gdzie tego imbusa sobie zapodziałem, ale mam tu imbusa. I teraz po kolei przechodzimy do wszystkiego. Może zacznę, zacznę tutaj od przodu. Tutaj sobie wykręcę tą śrubę. Wkręcę sobie ten pojemnik, bo to... O, spadł. To nic. Kręcimy zawsze na żywo, nic nie montujemy, nic nie kombinujemy. Jak coś nie wyjdzie, to nie wyjdzie. Śrubę sobie kładę tu na podłodze, tak po prostu lubię. I teraz przechodzimy do tyłu, do tylnego zacisku. Jest tak. Musimy, musimy tak odetkać. Tu jest dojście do zacisku, aby oczywiście w strzykawce, strzykawka musi być wypełniona tak, żeby nie było żadnego powietrza. Tu mam zablokowane, żeby mi się nie, nic nie wylało. Nakładam, luzuję. Mogę poluzować tą śrubę, tak aby swobodnie olej wtłoczyć. I tyle na razie. Z drugiej strony musimy pamiętać tak. Klamka, klamka najlepiej w takiej pozycji, żeby to wiadereczko miało tam jakiś poziom. Kluczykiem numer osiem od, odkręcam tą baryłkę, wyciągam, wyciągam to żółte, to do niczego już nam się nie przyda, możemy to wywalić. I następnie tak. Oczywiście musimy pamiętać o tym, żeby dobre, dobrą długość przewodu dobrać, czy też uciąć. Musimy założyć tą gumową taką osłonkę, która będzie tutaj na tej klamce zakrywała tą całą śrubę dociskową. Kolejność musimy pamiętać. Zakładamy tą śrubę, następnie zakładamy oliwkę. Tą wyciągam, bo to jest taka, żeby mi olej nie wypływał, który tam jakiś był, nie chciałem, żeby mi się napaprało. I wciskamy tutaj tą oliwkę. Ja mam do tego przyrząd, za pomocą którego będzie mi łatwiej to zrobić. W warunkach domowych nie, nie zawsze się to uda. Tutaj umocowujemy, musimy go rozkręcić. Nie przygotowałem sobie tego, ale to oznacza, że to wszystko robimy realnie, nic nie, nie udajemy, nie idealizujemy, tylko po prostu pracujemy, żeby było dobrze i tak jak to wygląda w serwisie. Jeszcze muszę tu docisnąć. To musi nam wejść do końca, ta oliweczka. Jeszcze trochę. Weszła do końca, bo to nie ma żartów. Musi to być szczelne podczas jazdy, gdy hamujemy, a jedziemy szybko. Musi ten hamulec zawsze działać tak jak należy. To z wielką starannością trzeba zrobić. Teraz tak, wkładamy przewód tutaj. Tą baryłeczkę wkładam do środka. I teraz tą śrubą dociskamy. Ona tam zgniata się wewnątrz i ona czyni bardzo szczelnym ten przewód, bo tutaj ciśnienie ogromne powstaje podczas hamowania. Już nie mówię, że się potrafi zagotować to wszystko nawet, co objawem będzie kiedyś może kolor czarny zamiast różowy tego oleju, który mamy w klamce. Jest. Zakładamy to. Tą uszczelniającą taką ładną, wykończającą gumkę. Teraz tak, odtykam u góry korek i teraz przechodzimy do tyłu. E, przechodzimy do tyłu. Biorę sobie strzykawkę i wtłaczam sobie olej. Wtłaczam sobie olej. E, można pokazać, jak tam w tym pojemniku się pojawia, jak go przepycham, w tym białym, który jest na kierownicy, jak, jak go wypełniam. Widać. I musimy dotąd to przepychać, aż wszelkie bąbelki, jakieś nieczystości przestaną wychodzić. I teraz tak, z tej strony ja strzykawkę, strzykawkę zamykam. Później z drugiej strony, jeżeli chodzi o to wiadereczko, Zatykam, aby ten olej się nie wycofał, jak wypnę sobie strzykawkę. Biorę, biorę imbus, którym poluzowałem tutaj tą śrubę. Dokręcam ją. Tak. O, tyle wystarczy. Wyciągam strzykawkę, zakładam tą gumkę, którą wcześniej e, ściągnąłem i tutaj mamy już wszystko ok. Teraz mianowicie to sobie odkładam te narzędzia. Teraz wykręcamy ten pojemnik z olejem. Odkładam go i wkręcamy tą śrubę, która zatyka nam od góry hamulec. Tu pamiętajmy, czasem taka gumka może nam się na ten pojemnik nawinąć. Musimy pamiętać, żeby ona z powrotem w to miejsce wróciła do, pod tą śrubę, bo to nam gwarantuje szczelność. No i co? I hamulec jest. A, blokadka, której nie wyciągnąłem, ale yy, pięknie nam hamuje. Przejdźmy do tyłu jeszcze. Ja to zrobiłem z klockami hamulcowymi. Jeżeli wie się, jak to wykonać, to wcale nie trzeba wyciągać tych klocków, przynajmniej później nie trzeba jeszcze raz regulować tych hamulców, ponieważ ta czerwona blokada nam naprawdę zastępuje tarczę hamulcową. Są serwisy, które wyciągają te klocki hamulcowe, niepotrzebnie dokładają sobie roboty, boją się, że zaleją tarczę, czy ten, czy klocki. Ja pokazałem, że tutaj można to zrobić z tymi klockami. Nie ma takiej możliwości, żeby to zalać. Także myślę, że to wszystko sterylnie czysto jest zrobione. Nawet się bardzo nie ubrudziłem, mam minimalne, minimalny olej na, na rękach. Hamulec perfekcyjnie hamuje i myślę, że yy, myślę, że to jasny, jasny przekaz był i yy, co no, w razie potrzeby, kiedy nie będziecie radzić sobie z hamulcem, założeniem, yy, my jako serwis Bieniasz Bike na ulicy Goldhammera yy, służymy pomocą yy, w każdej sytuacji i staramy się wykonywać bardzo szybko nasze usługi, perfekcyjnie, znamy się na tym od trzydziestu lat robimy, także zapraszamy. I co? Prosimy o komentarze pod naszymi filmami i wyrażajcie opinię, czy jest przydatny ten nasz materiał, czy co byście chcieli, żeby było zawarte w tym materiale. Także do zobaczenia. Niebawem się pojawią następne filmy, które być może Was zaciekawią. Hej!